W liceum plastycznym dyplom, czyli ta praca, która kończy, która jest zwieńczeniem tej ścieżki edukacyjnej, ścieżki artystycznej, jest takie dwutorowe. Pierwsza część pracy dyplomowej to jest praca ze specjalizacji, a w tym roku mamy 4 specjalizacje. Ceramika, grafika artystyczna, grafika warsztatowa, projektowanie przestrzeni, projektowanie ubioru. W Muzeum Diecezjalnym w Opolu prezentowane są prace malarskie, rysunkowe i rzeźbiarskie. W sumie zaprezentowanych jest 97 prac. Każda z tych prac oddaje jakąś tam część wysiłku, część pracy artystycznej tych młodych artystów.
Ja jestem dumna z moich uczniów. Jest to efekt pięcioletniej pracy moich uczniów. Natomiast sam dyplom powstawał od września do czasami miesiąca przed wystawą, <laughs> więc niektóre obrazy wieszaliśmy mokre. Uczniowie w tym roku mogli sobie wybierać sami temat swojej pracy.
Miałam to szczęście uczyć się u fantastycznego malarza, jak i również doskonałego grafika, pana Maćka Markowicza, który dał mi totalną dowolność, jeśli chodzi o temat mojej pracy, w jaką stronę ona pójdzie.
Pojawiają się ich własne przeżycia, własne zmagania z materią, własne doświadczenia, więc są to wielopoziomowe prace, niektóre bardzo intelektualne, wyjątkowe.
Moja praca jest narracją do powieści Michała Bułhakowa Mistrz i Małgorzata. Opisuje ona paradoks władzy absolutnej, totalitarnej, plus centralna postać mojego obrazu nawiązuje do malarstwa Jacka Malczewskiego, Błędne koło, który tak naprawdę rozpatruje tam problematykę samego artysty, jego twórczości, w jaki sposób działa on w rzeczywistości, co kreuje i czy tak naprawdę jest stwórcą czegoś nowego. A więc ja umieszczam go w postaci Iwana Bezdomnego z powieści, gdzie jest zniewolonym artystą i jego twórczość jest podporządkowana władzy.